Uzdrowienie opętanego w Kafarnaum. Jezus skierował się do miasteczka Kafarnaum, leżącego nad brzegiem jeziora Galilejskiego. Kafarnaum to piękna nazwa, ponieważ znaczy ona miasto pocieszenia. Z miejscem tym związana jest rzeczywiście cudowna historia, jaka wydarzyła się dzięki służbie Jezusa Chrystusa, która pocieszyła niejedno serce. W każdą sobotę Jezus szedł do synagogi, by służyć. Tym razem usiadł na miejscu nauczycieli i naczelników synagogi. Kiedy czytał Boże Słowo, nastąpiło wielkie ożywienie, ponieważ jego kazania zupełnie nie przypominały nudnych nauk wygłaszanych przez uczonych w piśmie. Jezus dzielił się z narodem nowiną o zbawieniu przez łaskę, a jego słowa przenikały ludzkie serca i zostawały tam na długi czas. W tym miasteczku ludzie byli gotowi słuchać Jezusa najdłużej, jak się dało. Gdy tego dnia Jezus przemawiał w synagodze, był tam pewien człowiek owładnięty przez nieczystego ducha. Kiedy wszyscy zachwycali się naukami Jezusa, człowiek opętany przez demony wykrzykiwał: Ach, cóż mamy z Tobą, Jezusie Nazareński? Przyszedłeś nas zgubić? Wiem, kim Ty jesteś, święty Boże. Pan Jezus zabronił mu krzyczeć i powiedział do złego ducha: Zamilknij i wyjdź z niego.
Demony nie chciały opuścić tego człowieka, ale musiały być posłuszne Bogu. Człowiek odzyskał zdrowie, a wszyscy wokół mówili zszokowani: cóż to za mowa, że mając władzę i moc, nakazuje duchom nieczystym, a wychodzą. Kazanie skończyło się. Wracając do domu, wielu rozmyślało o tym, co się przed chwilą wydarzyło. Wszyscy opowiadali o Jezusie, który w cudowny sposób nauczał o uwolnieniu z grzechów. Coraz więcej ludzi dowiadywało się o niesamowitym proroku, który posiada władzę nad nieczystymi siłami i potrafi czynić wszystko nowym. Także i dziś nasz Pan Jezus ma tę zadziwiającą siłę, by odnawiać serca, zmieniać życie i dawać zbawienie każdemu, kto szuka wiecznego życia. Na podstawie Ewangelii Łukasza, rozdział 4, wersety od 31 do 37 oraz Ewangelii Marka, rozdział 1, wersety od 21 do 28. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.